Elo, elo, trzy, dwa, elo, elo, trzy, dwa, zero. Ja jestem Julina. A popatrzcie na mojego chomika, to skaczący chomik. What the hell? Co tu się dzieje? Czemu mój chomik skacze? A nie mówiłam? Mówiłam, że skacze. A nie wierzyliście? O co tu kaman? What the hell? Chomiku! Dziadek, czemu ona tak skacze? Może chce wyjść?
Nie czujesz, gaz śmierdzi?
No trochę. Dziadek, ja nie wiem, czemu ten chomik skacze. Chomiku, no nie skacz tak makabrycznie. Chomiczku! Głupi chomiku! <laughs> Dobra, to wiem, że był krótki. I nadal skacze. A ty się zawiesiła. Czemu się zawiesiłaś?
Cicho.
Halo?
Zuzia.
No, już się odwiesiła. To patrz, jak na was na czterdzieści dwa.